Czy to O N Z, czy inne ciała. Myśmy...
A jak na poprzednich ludzie przychodnie reagowali na, te, na, na, na wasze zgromadzenie, na taki wasz głos?
Generalnie pozytywnie, no. Każdy człowiek o jakiejś minimalnej wrażliwości, jeżeli widzi, co się dzieje w Gazie, no to na pewno solidaryzuje się z ofiarami, więc nie, nie jest problemem przekonywanie ludzi do, do, do naszych racji. Dużym, większym problemem jest wpłynięcie na rządy, żeby cokolwiek zrobiły w tej sprawie, bo ludzie umierają masowo, a świat niestety milczy.
szesnaście szpitali już trafili przypadkiem swoimi celnymi pociskami. Zapraszamy wszystkich do udziału w pikiecie inicjatywy Stop Wojnie. Są z nami przedstawiciele i przedstawicielki społeczności palestyńskiej. Polacy i Polki solidaryzują się z poległymi i okaleczonymi w strefie Gazy. Niech Izrael to usłyszy! Nie ma zgody na zabijanie w strefie Gazy. Polskie partie polityczne, wprawdzie pozaparlamentarne, ale nie boją się powiedzieć jasno i klarownie, gdzie leży wina i kto ponosi odpowiedzialność za ten konflikt. Oczywiście, gdyby nałożyć na Izrael gospodarcze embargo, gdyby ich uderzyć po kieszeni, ten konflikt już dawno by się skończył moim zdaniem. Gdyby nie pomoc gospodarcza U S A dla Izraela. Od tygodni, od miesięcy, od lat. Izrael wie, że może robić co chce, może łamać wszystkie rezolucje O N Z, bo nie ponosi żadnych konsekwencji. Nacisk międzynarodowy jest konieczny, dlatego wzywamy do poparcia akcji protestacyjnych, w których od początku wojny izraelsko-palestyńskiej bierzemy aktywny udział wraz z innymi organizacjami i ruchami społecznymi.
Kiedy to byliśmy nie tak dawno pod tą ambasadą, to zdarzyły się pewne słowa, które okazały się prorocze bardziej niż myślałem. Powiedziałem wtedy, że jak Palestyna będzie wolna, to nasz świat będzie wolny. Po czym my, Polacy, mieliśmy niewątpliwą przykrość zobaczyć, jak ktoś określany mianem izraelskiego dziennikarza na oczach całej polskiej opinii publicznej, bo to było pokazywane w telewizji, bije pokojowych demonstrantów, którzy weszli z transparentem dość rzezi Gazy. To nie był nawet agresywny transparent, to był pokojowy protest, w którym brała udział jedna dziewczyna. Ten człowiek brutalnie tych młodych ludzi pobił.
I co zrobiły polskie władze? Nic. Nie, zrobiły. Zatrzymały ofiary, nie niepokojąc sprawcy. Otóż ja mam wrażenie, że to słowo, że wolna Palestyna to wolność nas wszystkich, że to jest hasło na dzisiaj, bo okazało się, że Polska jest amerykańsko-izraelskim protektoratem, kolonią polityczną, a nie krajem suwerennym. Tak I my, walcząc o wolność Palestyny, walczymy o wolność Polski i wszystkich narodów. Gaza, Warszawa! Wspólna sprawa! Gaza, Warszawa! Wspólna sprawa! Gaza, Warszawa! Wspólna sprawa! Gaza, Warszawa! Wspólna sprawa! Nie można się zgodzić na sytuację, w której jedno państwo ma licencję na zabijanie, bo przecież reakcja polityków, prezydentów, premierów jest nie tylko spóźniona, ale i niewspółmierna. Gdyby jakiekolwiek inne państwo poza Stanami Zjednoczonymi dopuściło się takich zbrodni, to byłyby tam siły pokojowe O N Z, bo od tego jest Organizacja Narodów Zjednoczonych i jej siły pokojowe, żeby żołnierze w błękitnych hełmach swoją piersią mogli zasłonić ludność cywilną, kobiety, starców i dzieci. I ja mam nadzieję i wielkie marzenie, że między innymi po to Polska ma armię, żeby wysłać polskich żołnierzy do Gazy, żeby bronili ludności cywilnej i palestyńskich dzieci. Gaza, Warszawa! Wspólna sprawa! Gaza, Warszawa!
Trzeba sobie jasno powiedzieć. Dosyć, dosyć państwowego mordu na obywatelach palestyńskich, na niewinnych mieszkańcach przy przyzwoleniu innych rządów. Dosyć mówienia nam, że mamy bezczynnie się przyglądać, gdy dokonuje się na naszych oczach eksterminacja narodu. Zaplanowana eksterminacja narodu. Bo niczym innym nie można nazwać decyzji podjętej w jakiejś kwaterze o tym, że zrzucimy bombę i choćby jedną, a nie tysiące, jak już to miało miejsce, na najgęściej zaludniony obszar na świecie. Ktoś, kto podejmuje taką decyzję, dopuszcza się morderstwa z premedytacją. A my, jako międzynarodowa społeczność, mamy obowiązek, i to nie jest żaden nasz przywilej, obowiązek temu się przeciwstawić. I tutaj nie jesteśmy dlatego, że jesteśmy wielbicielami któregokolwiek narodu, czy przeciwnikami któregokolwiek narodu. Jesteśmy tu dlatego, dlatego, że tu przygnał nas nasz obywatelski obowiązek. To, że jesteśmy członkami wspólnoty międzynarodowej. Z tego miejsca mówimy dosyć mordowaniu palestyńskiej ludności. Dość niewinnych ofiar.
Hamas jest teraz Silniejszy niż kiedykolwiek i bardzo dobrze. Ja nie jestem w politycznej partii Hamas, ale wiem, że jak, każdy, jak ktoś walczy z okupantem, to ma mój szacunek i myślę, że, że ma szacunek właśnie wszystkich tutaj. Hamas jest dużo bardziej popularny. Ale co osiągnął Izrael? Nawet partia rządząca, która chciała za zabić kilkaset, może parę tysięcy Palestyńczyków, bo, bo są wybory dziesiątego lutego, nawet ona nie osiągnęła swój cel, bo Likud jest teraz najbardziej prawicowa partia, stoi wyżej niż partia rządząca. Czyli co w ogóle osiągnęli? Ich polityczne cele nie są osiągnięte, Hamas jest silniejszy i bardzo dobrze. Co osiągnął Izrael? Izrael osiągnął to, co, co osiąga co tydzień, co miesiąc, co rok. Zabił kolejnych Palestyńczyków.
Jesteśmy zawsze po stronie ofiar. Jesteśmy po stronie ludzi, którzy umierali w czasie drugiej wojny światowej. Jesteśmy po stronie ludzi, którzy umierają dzisiaj w Gazie. Jesteśmy przeciwko każdemu rasizmowi i każdemu nacjonalizmowi. Niezależnie od tego, w jakim narodzie on występuje. I odrzucamy to, że państwo Izrael mówi w imieniu ofiar Holokaustu. To jest największa potwarz dla ofiar Holokaustu, że to rasistowskie państwo chce się wypowiadać w ich imieniu i nosząc na plecach ich ofiary, nosząc zdjęcia ich ofiar, same dokonuje masakr na ogromną skalę. Nie ma na to naszej zgody. Dlatego tu jesteśmy i będziemy tak długo, jak Izrael będzie zabijał.